Cześć, witajcie, z tej strony Kuba jeden Kuba. W dzisiejszym odcinku testujemy kolejny model R C. Bardzo dawno nie było tego typu testów, więc w sumie fajnie się składa. Na dzisiejszy odcinek mamy przygotowany samochodzik z Bangguda. Nazywa się on KFPLAN, K P Fast, nie wiem jak to się czyta. Model ten kosztuje około pięćset złotych, także jest stosunkowo drogi. Natomiast oczywiście z kuponem ze strony Łowcy Chin możecie kupić go dużo taniej. Jeśli dobrze pamiętam, tam było jakieś sto dwadzieścia sześć złotych rabatu i po zastosowaniu tego kodu z pięciuset złotych robi się Wam około trzysta osiemdziesiąt. No i ta cena brzmi już dużo lepiej. Oczywiście ta cena, którą Wam podałem, dotyczy full zestawu, oczywiście z aparaturą, dwoma akumulatorami oraz ładowarką. W zestawie z jednym akumulatorem idzie kupić go jeszcze taniej, z tego samego kuponu robi się nam cena około tam trzystu trzydziestu do trzystu czterdziestu złotych. Jeśli chodzi o te akumulatory, to szczerze powiedziawszy nie jest to nic specjalnego. Mamy tutaj pakiet dwóch Lionków osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, złączonych szeregowo, więc mamy siedem i cztery wolta znamionowo. Każdy z nich ma po tysiąc pięćset miliamperogodzin, więc łącznie uzyskujemy jedenaście i jedną dziesiątą watogodziny. To jest wynik dość słaby, ponieważ w takim rozmiarze akumulatora upchnęlibyśmy ogniwa o identycznym rozmiarze, które mają dwa razy większą pojemność. Także trochę szkoda, w tej cenie moglibyśmy liczyć na lepsze akumulatory. Natomiast to tak czy siak daje nam duże możliwości do tego, aby po prostu sobie większy akumulator samemu zrobić. A propos większych akumulatorów, to zerknijmy sobie teraz do wnętrza naszego samochodu, żeby zobaczyć, ile tam fizycznie jest miejsca. Na masce oraz z tyłu są takie standardowe przypinki do zdejmowania obudowy. Natomiast w tym modelu bardzo fajne jest to, że zobaczcie, te przypinki są na takiej lince, dzięki czemu ich nie zgubimy. To naprawdę jest mega przydatne, bo jeżeli mieliście już jakieś modele, to wiecie, że to się bardzo łatwo gubi. Tak się to prezentuje w środku. W oczy rzucają się nam dwa czerwone radiatory, jeden na silniku, drugi na sterowniku. Jeśli chodzi o silnik, to jest to rozwiązanie szczotkowe, jest on dość mały, natomiast teoretycznie rozpędza ten samochód aż do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Szczerze wątpię, ale no zobaczymy, jak będzie się to zachowywać podczas jazdy. Jeśli chodzi o wspomniane wcześniej miejsce na akumulator, no to nie jest go tutaj bardzo dużo, ale może po lekkich przeróbkach jeden na drugi by wszedł, więc teoretycznie możliwości do upgrade'ów są, a w szczególności, że to są akumulatory dwa P. A ciekawostką jest, że ten sterownik wspiera akumulatory również trzy P, czyli na jedenaście i jedną dziesiątą wolta znamionowo. Jeszcze jedną zaletą tych akumulatorów jest fakt, że posiadają one standardowe wprowadzenie na balancer. To jest to standardowa wtyczka, więc możemy tutaj użyć ładowarki modelarskiej, takiej jak na przykład iMAX B sześć. No i dzięki temu taki akumulator naładujemy dużo szybciej niż z oryginalnej ładowarki. I oczywiście zbyt szybkie ładowanie Lionków skraca ich żywotność, natomiast no, czasy, które oferuje nam tutaj oryginalna ładowarka, są naprawdę słabe i te akumulatory ładują się bardzo wolno. Nasz model oczywiście posiada napęd na cztery koła i zobaczcie, że są one dość szerokie. Także z jednej strony to dobrze, ponieważ powinno się to fajnie przełożyć na możliwości terenowe, no a z drugiej na pewno mocno ograniczy prędkość. Czy to będzie pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę? Raczej na pewno nie, no ale za chwilę spróbujemy to jakoś ocenić. Ogromny minus tego modelu, który od razu rzuca się w oczy, to brak możliwości regulacji amortyzatorów. W tej cenie naprawdę moglibyśmy już na to liczyć, no a niestety takiej możliwości nie mamy. A zobaczcie, że te amortyzatory już fabrycznie działają dość słabo. Nie odbijają nam podwozia do końca. Zobaczcie, ile one jeszcze mogłyby podbić tył samochodu. To samo jest, zobaczcie, na przodzie. A bierzmy pod uwagę, że ten samochodzik jest praktycznie nowy. Ja się nim parę razy przejechałem dla testu. Oczywiście możliwość poprawy tego jest, natomiast trzeba by te amortyzatory fizycznie wykręcić. No i wtedy są dwie opcje: albo próbujemy rozciągać sprężynę, albo wymieniamy ją na mocniejszą. Nie wiem, czy pamiętacie, ale my taki zabieg robiliśmy w tym legendarnym W L Toysie.
To jest naprawdę model legenda. Testowaliśmy go jakieś siedem lat temu, także trochę czasu minęło. W międzyczasie robiliśmy jeszcze film z jego upgrade'ami. Dołożyliśmy między innymi jakąś starą kamerę od drona, właśnie poprawiliśmy amortyzację oraz to co najważniejsze, przede wszystkim stworzyliśmy większy akumulator. Zbudowaliśmy go na V T C piątkach, no i tak samo podciągnęliśmy tylne zawieszenie, ponieważ ten akumulator trochę waży, no i nawet w tym momencie on osiada. Niestety to rozciąganie sprężyn wcale tak dużo nie daje, mimo że tutaj dodatkowo jest regulacja amortyzatorów, więc często jedynym słusznym rozwiązaniem jest po prostu wymiana sprężyn. Gdybyście byli zainteresowani, to ten model także dostępny jest na stronie Łowcy Chin i w ogóle, słuchajcie, jest on tańszy od dzisiejszego modelu z Bangguda. On kosztuje około dwieście osiemdziesiąt złotych i szczerze powiedziawszy, myślę, że nasz dzisiejszy zawodnik z Bangguda, który jest droższy, nie będzie nawet dorastał do pięt temu zawodnikowi. No ale to jest legenda, mimo tego, że już leciwa, to niestety ciężko jej dorównać. Wracajmy jednak do naszego Cubfasta. Myślę, że większość rzeczy o nim już powiedzieliśmy. Mogę tu Wam jeszcze pokazać, jak wygląda aparatura standardowa na dwa i cztery gigaherca, taka jak w większości tego typu modeli. Z jej plusów na pewno obecność trymerów oraz przełączników do odwrócenia sterowania. No bo zastanówcie się, skręcając tym pokrętłem do siebie, skręcamy w lewo czy w prawo? No właśnie w tych chińskich modelach jest bardzo różnie, dlatego jeżeli już jesteście przyzwyczajeni do jakiegoś ustawienia, a okazałoby się, że tutaj jest inne, to bezproblemowo możecie je sobie odwrócić. Także myślę, że jest to już najwyższy czas na przejście do testów terenowych, natomiast zanim to nastąpi, to małe przypomnienie. Aktualnie oraz przez cały listopad trwa dla Was największy w historii tego kanału konkurs. Do wygrania jest hulajnoga elektryczna KuKirin G dwa, którą aktualnie teraz widzicie, ponad siedemdziesiąt różnych ciekawych chińskich gadżetów, a także nagroda niespodzianka. W konkursie tym fajne jest to, że Wasze szanse na wygraną zależą od Was samych. Zasady udziału są proste. Wejdź na kanał EVTechWheels, zasubskrybuj go, następnie obejrzyj film z testem dowolnego pojazdu elektrycznego i w komentarzu napisz, co w tym pojeździe Ci się podoba, a co nie. Natomiast tak jak mówiłem, szanse zależą od Was, ponieważ możecie obejrzeć i skomentować dowolną ilość filmów. Przez cały listopad codziennie na tym kanale będzie pojawił się nowy film z testem nowego pojazdu i im więcej tych filmów skomentujecie, tym większe Wasze szanse. Oczywiście komentować można również starsze filmy. To tyle, co chciałem Wam powiedzieć. Link do EVTechWheels oczywiście jest w opisie filmu. A teraz przechodzimy już do tematu dzisiejszego odcinka.
Yeah. Yeah. Look, back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those times getting severed. I told them all I can let up. They cannot talk to me never. Give me a shot and I, oof. I swear I shoot like Berettas. Yeah, yeah. They getting nervous, I seen it. What I seen, you wouldn't believe it. They say they want it, I need it. Damn. I'm going dumb like I dropped out of class. Get in my lane and I'm going fast. I turn it up, I say go to the max. You ain't the first and you notice you last. I thought I told them I'm coming right
No i cóż, tutaj mówiąc, że nasz dzisiejszy zawodnik raczej nie dorówna WLTOYSowi, grubo się myliłem, moc jest ogromna, zresztą jak sami to widzicie. Samochód faktycznie rozwija ogromne prędkości. Oczywiście jest parę mankamentów, o których za chwilę powiem, ale zatrzymajmy się właśnie przy tej prędkości. Producent deklaruje do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Próbowaliśmy wykonywać testy jadąc samochodem za naszym modelem i faktycznie momentami do pięciu dych dobijaliśmy. Natomiast ten test był bardzo trudny w przeprowadzeniu ze względu na mało precyzyjny układ kierowniczy. Tutaj naprawdę zanim udało nam się rozpędzić do jakiejś większej prędkości, to dziesięć razy lądowaliśmy w rowie. Nasze autko jest bardzo lekkie, więc przy większych prędkościach wystarczy naprawdę delikatny kamyczek na drodze i od razu skręca nie wiadomo gdzie. Sterowanie również nie jest tutaj zbyt precyzyjne. Mimo tego, że są trymery i możemy ten samochód skalibrować tak, aby faktycznie jechał prosto, no to realnie rzecz biorąc nie znajdziemy nigdzie tak równej nawierzchni. Nawet asfalt nie jest idealnie równy, nie mówiąc już o jego nachyleniach, które robione są specjalnie tak, aby woda była odprowadzana podczas deszczu, więc wierzcie mi, utrzymać prosty tor jazdy przy takich prędkościach naprawdę nie jest łatwo. Ponadto tor jazdy nie jest też łatwo utrzymać przy jeździe w terenie. Samochód jest bardzo podatny na wszelkie nierówności i my testując go tutaj na hopach naprawdę na żadną nie trafiliśmy za pierwszym razem. Podjechanie pod taką wyskocznię z dużą prędkością wymaga niemało precyzji, natomiast podjechać powoli się pod nią nie da. No i to jest właśnie ten mankament i w sumie ogromny minus samochodu, czyli moment obrotowy. O ile samochód faktycznie rozpędza się do bardzo dużych prędkości i spokojnie jest w stanie jeździć w terenie nawet po piachu czy liściach, to niestety ruszanie w takim terenie jest bardzo utrudnione. Gdy wjedziemy na jakąś trawę czy liście, zatrzymamy się i spróbujemy ruszyć ponownie, to w większości przypadków okaże się, że nie jest to możliwe i nasz model po prostu trzeba popchnąć. To jest chyba największy minus tej zabawki, a drugi, równie duży, na który się tutaj napotkałem, to zrywanie zasięgu, a raczej rozłączanie samochodu z aparaturą. Może niekoniecznie jest to kwestia zasięgu, ponieważ zdarza się, że nawet w bardzo bliskich odległościach się tak dzieje. Nasz samochodzik gubi gdzieś sygnał, rozłącza się, co prawda to prawda, po chwili się łączy, no ale jest to niewątpliwie denerwujące. Jeśli chodzi o akumulatory, to tak jak mówiłem, ich pojemność jest stosunkowo mała. Jeden taki akumulator wystarcza na dziesięć, maksymalnie piętnaście minut intensywnej zabawy, co oczywiście jest wynikiem słabym. Natomiast tak jak mówiłem, do tego modelu użyć można również znacznie większych akumulatorów, także to jest spoko. Szkoda tylko, że nie ma ich w zestawie, no bo pięćset złotych to jednak trochę jest i moglibyśmy na to już liczyć. Mimo wszystko ja z tego modelu jestem bardzo zadowolony. Ma on naprawdę podobne osiągi do WLTOYSa, na pewno dużo niższy moment obrotowy, prędkość porównywalna, a może nawet ciut większa. Jeśli chodzi o układ sterowania, tutaj nie da się ukryć, że w WLTOYSie działa on dużo lepiej, natomiast to może być też kwestia tych bardzo szerokich opon. W WLTOYSie miały one dużo mniejszą szerokość, natomiast tutaj ze względu na to, że są one spore, być może że po prostu serwomechanizm nie wyrabia i gdzieś przy ostrych skrętach nie zawsze jest w stanie te koła obrócić. Natomiast serwo to oczywiście też jest coś, co można w bardzo prosty sposób sobie wymienić. Więc ja osobiście uważam, że samochód już fabrycznie dostarcza nam dużo wrażeń. No a tak jak powiedziałem, jest to fajna podstawka do wszelkiego rodzaju modyfikacji. Na dziś to tyle, jeśli odcinek się spodobał i chcecie więcej testów modeli R C, koniecznie dawajcie o tym znać łapką w górę, a będziemy testować więcej takich cudeniek. Dawajcie również koniecznie znać, czy jesteście zainteresowani filmem z przerobieniem tego samochodu, tak aby móc wyciągnąć z niego pełnię jego możliwości. Aby tych wszystkich filmów nie przegapić, suba również zostawiajcie, a na dziś ja już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.